Cześć, witam Was w drugim etapie naszej podróży. Dzisiaj jest, nie zgadniecie, ale drugi dzień naszej wyprawy. To znaczy miał być to drugi dzień naszej wyprawy, ale coś poszło nie tak.
I'm just
I dlaczego to jest, dlaczego siedzę w drugi dzień naszej wyprawy u nas w dużym pokoju, to przekonacie się w dalszej części odcinka.
clear to see from up here. The world seems small. We can sit together.
Otóż wczoraj, 1 sierpnia 2018 roku, miał być to nasz pierwszy dzień wyprawy drugiego etapu podróży Kraków-Kołobrzeg. I mieliśmy ambitne plany spotkać parę osób po drodze, może jeszcze się uda, odwiedzić Woodstock, zobaczyć, jak to tam naprawdę jest. No i dojechać do Kołobrzegów sobie w sobotę na obiadek. No ale wczoraj zapakowaliśmy kampera. Gaz, woda, ubikacja przygotowana, wszystkie ciuchy, pościel, wszystko, nawet lodóweczka jest już zapełniona i zmrożona odpowiednio. I koło 12 patrzymy na Roksanę, na naszą córkę i okazuje się, że Roksana jest chora. Tuż przed wyjazdem 38,6. No to lecimy do lekarza. Tak więc przeczekaliśmy noc, która przebiegła spokojnie na szczęście. Roksana czuje się już dużo lepiej. No i od nowa, jak w dzień świstaka, posprzątaliśmy prawie już całe mieszkanie. Umyliśmy podłogi, wykąpaliśmy się, czekamy, aż trochę zelży upał i mamy nadzieję, że tym razem wyjedziemy.
Meant to be in the great outdoors.
Idziemy do kampera. Możemy. Idziemy do kamperka. Mam nadzieję, robiliśmy dokładnie wczoraj to samo, także mam dzień świstaka. Kamper czekał już pod blokiem. Myśmy powkładali mniej więcej o tej samej porze wszystko do kampera, po czym Roksana dostała gorączki, więc mam nadzieję, że dzisiaj powkładamy wszystko do kampera i Roksana nie dostanie gorączki. Jak widzicie, udało nam się wyjechać z Krakowa. Roksana czuje się Okej, na pewno dużo, dużo lepiej niż dzisiaj rano i niż wczoraj. Obecnie jest wpół do siódmej, za godzinę dojedziemy do Głębocka. To jest podobno bardzo fajna miejscówka za darmo, ulokowana między dwoma akwenami wodnymi, między dwoma jeziorami. I tam chcemy zobaczyć zachód słońca, jak dojedziemy, a jak nie, to może wschód. Dojechaliśmy do Głębocka, naszego celu noclegowego na dzisiaj, na drugi dzień wyprawy, a tak naprawdę pierwszy. To jest po prostu nad jeziorkiem, tylko teraz Grześ z Gabkiem robią rekonesans i patrzą, gdzie będzie najlepiej się zatrzymać, no i gdzie będzie dało się pokąpać. Żeby nam się dobrze spało, to trzeba auto wypoziomować, bo inaczej wtedy albo spadamy z łóżek, albo spada jeden na drugiego i tak trochę rano się budzimy wszyscy na jednej poduszce. Podkładamy kliny, najeżdżamy na nie i w ten sposób, oczywiście z odpowiedniej strony, i w ten sposób mamy dobrze ustawione auto. Okej, trochę jesteśmy nienormalni, a może właśnie normalni. Siedzimy sobie w drugi dzień wyprawy, a tak naprawdę w pierwszy, czyli 2 sierpnia.
Ty, ale w ogóle cię widać?
Nie widać, ale słychać głos. No niech będzie na ognisko. Siedzimy sobie, jak się nazywa to? Głębocko? W Głębocku, nad jeziorem. Nie widać, ale tam jest jezioro i tam jest pięknie. Jezioro jest ciepłe. Jutro się jedziemy kąpać. Siedzimy sobie i zamiast siedzieć i popijać piwko, to siedzimy, popijamy piwko i pracujemy.